O sukcesji firm rodzinnych w czasach pandemii będę rozmawiał z panią Katarzyną Karpiuk z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Wiele firm jest w bardzo złej kondycji finansowej. Powstaje pytanie, czy obecne regulacje prawne powinny firmy rodzinne skłaniać do tego, aby czekały, czy też aby podejmowały decyzje, a jak, możliwie jak najszybciej, aby chronić firmę na przykład przed upadłością, przed wrogim przejęciem, przed bardzo negatywnymi scenariuszami.
Czy z prawnego punktu widzenia i z naszego doświadczenia wynika, że nigdy nie ma złego momentu na przeprowadzenie czy rozpoczęcie procesu sukcesyjnego. Im wcześniej ten proces rozpoczniemy, tym większe szanse na jego finalizację. Zgadzam się, że obecna sytuacja rynkowa, pewna niepewność na rynkach finansowych, niepewność w biznesie, pojawiające się komplikacje i, i zapowiadany kryzys, który ma nastąpić w niedługim czasie, skłaniają właścicieli do rozważania podejmowania szybkich działań, które mają za, za, za zadanie chronić nie tylko majątek firmy, ale też chronić rodzinę przed ewentualnymi negatywnymi konsekwencjami prowadzenia, prowadzenia takiej działalności biznesowej. Więc jak najbardziej są pewne kroki, pewne narzędzia, które są dostępne praktycznie od zaraz. Może nie są tym optymalnym, optymalną strukturą sukcesyjną i nie doprowadzą do tej optymalnej struktury, niemniej jednak mogą chronić majątek tu i teraz. Ponadto w tej chwili te narzędzia można też potraktować jako pewnego rodzaju narzędzie do dywersyfikacji tego ryzyka biznesowego.
To zanim, przepraszam, zanim zapytam panią o konkretne rozwiązania, to chciałbym jeszcze poruszyć kwestię, na jakim etapie są prace nad stworzeniem Polskiej Fundacji Rodzinnej? Bo dla tych wielu firm pewnie jest taki moment ciągle zastanowienia, może jednak poczekać, jak będą te fundacje działać.
No niestety to, co się wydarzyło i sytuacja, która nas zaskoczyła, spowodowała, że większe siły legislacyjne zostały skierowane w tej chwili na walkę ze stanem epidemii i na wsparcie przedsiębiorców. Opracowywane są kolejne tarcze antykryzysowe, tarcze finansowe. Prace nad Polską Fundacją Rodzinną zostały w związku z tym wstrzymane. Niemniej jednak liczymy na to, że w momencie, kiedy sytuacja gospodarcza się trochę ustabilizuje, wrócimy w miarę do normalnej pracy, będzie przestrzeń, żeby wrócić do dalszych prac legislacyjnych i być może po wakacjach wrócimy już do, do kolejnych prac. Liczymy na to, że mimo wszystko, mimo tych chwilowych utrudnień, już niedługo polscy przedsiębiorcy będą mogli korzystać z tego dedykowanego narzędzia sukcesyjnego, także obecnego w reżimie polskim, i nie będą zmuszani do korzystania w tej chwili z dostępnych w tej chwili już rozwiązań zagranicznych, które oczywiście wiążą się z pewnymi ryzykami chociażby podatkowymi.
To jakie są na tym etapie najbardziej dostępne, najprostsze, najskuteczniejsze mechanizmy, nazwijmy dostępne od ręki, tak można by określić je, tak?
Z pewnością jednym z takich mechanizmów, który z jednej strony chroni firmę na przyszłość i przyszłość firmy i chroni firmę przed ewentualnym ryzykiem paraliżu decyzyjnego w razie w sytuacji, w której zabraknie właściciela, jest przygotowanie dobrego testamentu, w którym przez możliwe zapisy windykacyjne rozdysponujemy ten majątek firmy, niezależnie od tego, czy to będą udziały w spółce z o o, czy akcje w spółce akcyjnej, czy też ogół praw i obowiązków w spółkach osobowych. Możemy ten pakiet praw udziałowych przekazać konkretnemu spadkobiercy, tak aby nie czekać na efekt postępowania spadkowego, które oczywiście w przypadku ewentualnego konfliktu może trwać latami, co powoduje, że de facto firma nie ma właściciela i na pewno w obecnej sytuacji zagrożenia biznesowego nie poradzi sobie z tak długim okresem, kolokwialnie nazywając to bezkrólewia. Więc przede wszystkim testament, oczywiście odpowiednio skorelowany z postanowieniami umowy spółki, czy też ze statutem spółki, tak aby te dokumenty wzajemnie się nie wykluczały i nie powodowały późniejszych trudności interpretacyjnych. Kolejną możliwością i narzędziem, o które często w tej chwili pytają przedsiębiorcy, jest także wprowadzenie umownego ustroju rozdzielności majątkowej pomiędzy małżonkami, tak aby odseparować majątek małżonka, który nie jest zaangażowany w bieżącą działalność gospodarczą, od tego majątku małżonka, który ponosi odpowiedzialność i ryzyko związane z prowadzeniem biznesu. Jest to też częściowa, częściowa ochrona takiego majątku dostępna praktycznie tu i teraz. To jest kwestia jednej wizyty u notariusza, dobrze przygotowanej umowy. Oczywiście towarzyszyć temu musi także umowa o podział tego majątku. Sama rozdzielność tutaj będzie zbyt, zbyt, zbyt mało, zbyt ważnym, zbyt mało ważnym rozwiązaniem, a raczej nie wywołujące tego skutku następczego. Natomiast połączenie tych dwóch umów, czyli rozdzielność majątkowa z podziałem majątku, chroni majątek małżonka, który tej działalności nie prowadzi. Oczywiście, żeby dojść do tego etapu, potrzebujemy przeprowadzić pewne kroki wcześniejsze, czyli przygotować się do tego podziału, tak żebyśmy mogli zidentyfikować aktywa, które możemy wydzielić.
Czyli cały proces, o którym pan, pani mówiła, można przeprowadzić u notariusza. Nie jest to Działanie, które musi być przejść też przez sądy, które dopiero się odmrażają. Czyli miałem skojarzenie, że to wszystko, jeżeli jest dobrze przygotowane, to można przeprowadzić w jeden dzień podczas jednej wizyty u notariusza, tak?
Zgadza się. Jak najbardziej zgadza się. Są narzędzia, dlatego mówię o narzędziach, które są dostępne praktycznie od zaraz. Kwestia przygotowania, dokonania dobrego podziału majątku, więc tutaj jak najbardziej rekomenduję współpracę z doradcą prawnym, który będzie w stanie wspomóc i odpowiednio przygotować te dokumenty. Natomiast wyegzekwowanie już tych dokumentów, które będą ważne, to jest kwestia jednej wizyty u notariusza, nabierają one od razu mocy prawnej, nie potrzebujemy tutaj ingerencji sądu, więc mamy przynajmniej takie minimum zabezpieczenia interesów z jednej strony spółki, a z drugiej strony rodziny.
Jak przypuszczam, przeprowadzenie takich zmian nie koliduje z żadnymi zapisami tarcz antykryzysowych, czyli nie zablokuje firmie jakiejś, jakiejś pomocy finansowej.
Absolutnie nie, w związku z tym, że nie operujemy tutaj na majątku firmy sensu stricto, nie operujemy, nie dokonujemy żadnych restrukturyzacji właścicielskich. Jest to z jednej strony zabezpieczenie firmy na wypadek ewentualnej śmierci właściciela, a z drugiej strony zabezpieczenie majątku rodziny. I to jest tylko rozkład tych aktywów, tak żebyśmy nie mieszali aktywów związanych z prowadzeniem działalności i tych, które są wykorzystywane wyłącznie jako majątek prywatny. Wiadomo, że w sytuacji, w której mamy do czynienia z wspólnością majątkową małżeńską, to nawet jeżeli tylko jeden z małżonków jest zaangażowany w działalność biznesową, wówczas takie udziały i prawa, prawa udziałowe w spółkach należą do współwłasności majątkowej. Na wypadek ewentualnego nieszczęścia, kryzysu w firmie, zadłużenia tej firmy, wówczas wierzyciele będą mieli prawo domagać się zaspokojenia z całego majątku obu małżonków. Przy rozdzielności majątkowej i przy podziale tego majątku przynajmniej część tego majątku już przed wierzycielami spółki chronimy.
Te sprawy, które można załatwić u notariusza, o których Pani mówiła, można też przeprowadzić nawet gdy spółka jest, znajduje się w stanie upadłości albo złożyła wniosek o upadłość. Nie, nie, nie blokuje.
Możemy, natomiast jeżeli mamy wniosek o upadłość, kwestia podziału ewentualnego majątku musi być dokładnie rozpatrzona i przeanalizowana, tak żeby nie narazić się na zarzut działania z zamiarem pokrzywdzenia wierzycieli, bo w takiej sytuacji mamy instytucję skargi pauliańskiej i wierzyciele w przeciągu pięciu lat od dokonania takiej czynności mogą próbować dochodzić, dochodzić swoich roszczeń z całości majątku, wykazując, że było to działanie celowe.
Dlatego mówię, tutaj będzie ważne ostrożne zakwalifikowanie tego majątku i tych aktywów, które faktycznie możemy bezpiecznie podzielić. Więc tutaj będzie należało zwrócić uwagę na to, żeby nie były to sztuczne przesunięcia, które faktycznie mogą mieć jakby znamiona próby wyprowadzenia majątku firmowego. Jeżeli będziemy mówić tylko o podziale majątku tego osobistego, nieprzeznaczonego, niezwiązanego z działaniem firmy, to ryzyko da się zminimalizować poprzez odpowiednie sformułowania umowy.
Jeżeli dobrze interpretuję, to w takim razie ryzykowne by byłoby pójście do notariusza, a dzień później zgłoszenie wniosku o upadłość. Ale chyba też trudno mówić, jaka ta przestrzeń powinna być czasowa pomiędzy takimi dwoma działaniami.
Zgadza się. Tutaj każda sprawa musiała być rozpatrywana indywidualnie. Będzie zależała od kondycji firmy, od tego, jaki mamy majątek, jak wygląda ta sytuacja majątkowa danej rodziny. Więc trudno mówić o rozwiązaniach uniwersalnych. Zresztą jak, tak jak wszystkie rozwiązania sukcesyjne, te procesy mają szansę na skuteczny finał, jeżeli podejdziemy do nich indywidualnie, jeżeli będą szyte na miarę danej sytuacji biznesowej i danej sytuacji rodzinnej. Więc są to pewne, to o czym mówimy dzisiaj, są, jest pewną wskazówką dla przedsiębiorców, natomiast nie może być traktowane jako pewnego rodzaju kalka. Każda sytuacja, każdy biznes jest inny i każda rodzina i proces skomplikowania danej rodziny, układy rodzinne też są różne, więc każdorazowo musimy mieć to na uwadze, dokonując jakichkolwiek czynności, których celem jest przenoszenie poszczególnych aktywów, planowanie sukcesji, planowanie przejmowania biznesu. Tutaj też warto zwrócić uwagę, że testament owszem z zapisem windykacyjnym zapewni nas i uchroni przed patem decyzyjnym w spółce po śmierci właściciela, ale nie chroni już przed ryzykiem związanym z ewentualnymi uprawnieniami zachowkowymi. Dlatego mówiłam też o korelacji jakby całości sytuacji. Każdorazowo musimy patrzeć na cały obrazek, dostosować narzędzia, które będą najbardziej adekwatne do danej sytuacji, tak żebyśmy jak największą ilość ryzyk mogli wyeliminować już na tym etapie przygotowawczym.
O sukcesji w firmach rodzinnych w czasach pandemii rozmawiałem z panią Katarzyną Karpiuk z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję pani mecenas.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia.